Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: w owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego, przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zgromadzi swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi po kraniec nieba. A od figowca uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabrzmiewa sokami wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wydarzenia, wiedzcie, że to blisko jest, u drzwi. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Wysłajmy słów listu biskupa Gliwickiego na trzydziestą trzecią niedzielę zwykłą. Umiłowani diecezjanie. U schyłku roku liturgicznego Słowo Boże w harmonii z obumierającą przyrodą każe nam zatrzymać nad tajemnicą przemijalności ludzkiego życia, które jednak nie kończy się, lecz zmierza do tego, co większe, ostateczne i trwałe, do wiecznej szczęśliwości. Od momentu Chrztu Świętego zostaliśmy zapisani w Księdze Życia, aby dostąpić zbawienia dzięki jedynej ofierze Jezusa Chrystusa. Rzeczywistość zbawienia opisuje obraz liturgii w niebie. Drugi Sobór Watykański wskazuje, że liturgia ziemska daje nam niejako przedsmak uczestnictwa w liturgii niebieskiej, odprawianej w mieście świętym Jeruzalem, do którego pielgrzymujemy. Dlatego podczas minionego Kongresu Eucharystycznego staraliśmy się pogłębić naszą pobożność, która najpełniej wyraża się w liturgii. W niej na mocy święceń, posług i rozmaitych funkcji objawia się Kościół. W bliskości wspomnienia świętej Cecylii, patronki muzyki kościelnej, które będziemy obchodzić na najbliższy piątek, pragnę zwrócić uwagę na znaczenie funkcji muzycznych i samej muzyki w liturgii, wyrażając jednocześnie życzenie, by zachowała ona świętość i piękno i w ten sposób kierowała umysły i serca wiernych do Boga. Muzyka kościelna powinna w najwyższym stopniu posiadać cechy właściwe liturgii, a mianowicie świętość i piękność formy, z których wynika koniecznie inna jej cecha, czyli powszechność. Tak napominał święty papież Pius dziesiąty w tysiąc dziewięćset trzecim roku.
Nic się nie zmieniło od tego czasu w pojmowaniu rzeczywistości muzyki w liturgii, a nawet jeszcze głośniej niż przed wiekiem wybrzmiewa postulat, aby muzyka w liturgii była święta, czyli wykluczała wszelką świeckość. Nierzadko słyszy się w kościołach świecki repertuar z gatunku muzyki rozrywkowej, filmowej czy operowej. Żadna muzyka powstała do celów świeckich, nawet opatrzona biblijnym lub innym pobożnym tekstem, nie może być wykonywana w przestrzeni sakralnej, tym bardziej podczas liturgii. Kardynał Ratzinger pisał, że muzyka musi tutaj i teraz, w tym czasie i w tym miejscu prowadzić modlących się ludzi do wspólnoty z Chrystusem. Ma kierować serce, czyli człowieka wewnętrznego, całe jego ja w górę, ku wyżynom Bożym, do tej wzniosłości, którą jest Bóg, która w Chrystusie dotyka ziemi, pociąga ją do siebie i ku sobie wznosi. W tym kontekście zachęcam duszpasterzy i muzyków kościelnych do bardziej zdecydowanej troski o właściwy repertuar muzyki liturgicznej. A osoby chcące śpiewać lub grać podczas liturgii proszę o poszanowanie autonomii Kościoła w zakresie oceny zdatności proponowanych kompozycji do celów liturgicznych. Liturgia jest katolicka, czyli przeznaczona dla wszystkich wierzących, bez względu na pochodzenie, wykształcenie czy status społeczny. Dlatego liturgia i stanowiąca jej integralną część muzyka powinna być prosta, ale nie na zasadzie taniego banału i duchowego ubóstwa, lecz dążenia do tego, co czyste, dojrzałe i piękne. Muzyka liturgiczna nie może kierować się tym, co jest popularne w danej społeczności, ale powinna stawać się ojczyzną piękna, która jest uniwersalnym językiem każdego człowieka i prowadzi do doskonałego uwielbienia Pana Boga. W związku z tym zachęcam Was, drodzy siostry i bracia, nie tylko do czynnego udziału w liturgii, wyrażającego się we wspólnym śpiewie, ale także do włączenia się w działalność zespołów muzycznych służących podniesieniu piękna w liturgii. Wśród nich pragnę docenić parafialne chóry wielogłosowe, orkiestry dęte, schole wykonujące repertuar liturgiczny, a zwłaszcza chorał gregoriański. Ten śpiew jest bowiem najbardziej liturgicznym, uświęconym wielowiekową tradycją, własnym śpiewem Kościoła. Dziękuję dyrygentom, animatorom życia muzycznego, chórzystom, scholarzom, instrumentalistom, a także kantorom i psałterzystom za wasz wysiłek na rzecz upowszechniania prawdziwego piękna muzyki liturgicznej. W sposób szczególny dziękuję organistom, którzy na co dzień troszczą się o właściwy poziom muzyki liturgicznej w naszych kościołach. Wasza służba przy organach, które jako jedyny instrument zyskały rangę instrumentu liturgicznego, jest niezwykłym znakiem zaangażowania w służbie Bogu i ludziom, a także w dzieło ewangelizacji przez piękno muzyki. Dziękuję za codzienny akompaniament organowy, za troskę o repertuar liturgiczny i ciągłe jego poszerzanie.
Aby muzyka liturgiczna mogła być święta i piękna, odpowiadająca wymogom liturgii i budowaniu wspólnoty, potrzeba ciągłej formacji muzyczno-liturgicznej zarówno w odniesieniu do wiernych, jak i do muzyków kościelnych. Pierwszy synod diecezji gliwickiej postanowił, że każdy organista powinien posiadać odpowiednie wykształcenie muzyczno-liturgiczne, a w przypadku jego braku jest zobowiązany do uzupełnienia kwalifikacji. W naszej diecezji od dwudziestu ośmiu lat działa studium muzyki kościelnej. Od dwudziestu trzech lat również diecezjalna szkoła muzyczna drugiego stopnia, które wykształciły już sporą liczbę absolwentów, posługujących nie tylko w naszym lokalnym kościele, ale także w innych diecezjach. Wielu uczniów naszych szkół kontynuowało naukę na wyższych uczelniach muzycznych, a także byli laureatami krajowych i międzynarodowych konkursów, co potwierdza wysoki poziom kształcenia. Aktualnie nasze diecezjalne instytucje muzyczne formują przyszłych organistów, a także przygotowują do posługi kantora w kierunku wokalnym. Prowadzony jest również kurs podyplomowy dla osób chcących pogłębić swoje umiejętności oraz ognisko muzyczne dla dzieci. Gorąco zachęcam do nauki w naszych szkołach, które mieszczą się w budynku kurii diecezjalnej w Gliwicach. Podejmując naukę w naszych szkołach, muzyk kościelny będzie mógł sprostać oczekiwaniom, które stawia przed nim Kościół w służbie na rzecz piękna liturgii, łączyć wierność przepisom liturgicznym z regułami rządzącymi sztuką muzyczną. Nieodzownym elementem posługi muzyków kościelnych jest formacja duchowa. Synod zobowiązał muzyków do uczestnictwa w dniach skupienia, rekolekcjach oraz innych ćwiczeniach służących formacji, za które odpowiedzialna jest sekcja muzyki kościelnej naszej kurii. Proszę czcigodnych kapłanów o umożliwienie muzykom uczestnictwa w formacji stałej. Zwracam się także do wszystkich organistów, uczniów naszych szkół diecezjalnych oraz innych muzyków kościelnych. Nie zaniedbujcie troski o duchowy kształt waszej posługi, a przede wszystkim dbajcie o codzienną, sakramentalną przyjaźń z Chrystusem. W dzisiejszej kolekcie mszalnej modlimy się słowami: Panie nasz Boże, spraw, abyśmy znajdowali radość w Twojej służbie, albowiem szczęście trwałe i pełne możemy znaleźć tylko w wiernym oddaniu się Tobie, Stwórcy wszelkiego dobra. Szczególna posługa muzyków kościelnych na rzecz świętości i piękna liturgii jest drogą do osiągnięcia trwałego i pełnego szczęścia. Dziękuję raz jeszcze za Wasze zaangażowanie i życzę, abyście pomimo przeciwności zawsze znajdowali radość i spełnienie w służbie Panu Bogu. A Wam, drodzy diecezjanie, wraz z kapłanami życzę, abyście dzięki świętej i pięknej muzyce liturgicznej podnosili wasze serca do Boga, a kiedyś mogli doświadczyć pełni radości i szczęścia w niebie. Podpisał wasz biskup Sławomir.